Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku testujemy chińskie gadżety z AliExpress i tym razem są to gadżety LEDowe. Jak to zawsze z odcinkami z AliExpress jest, kupony rabatowe do wszystkich tych produktów oczywiście macie na stronie łowcy chin kropka p l. Na dzisiejszy odcinek przygotowany mam dla Was wiele ciekawych gadżetów, no i tak się składa, że prawdopodobnie już niedługo niektóre z nich będziecie mogli wygrać w konkursie. Ci z Was, którzy oglądają moje filmy na bieżąco, na pewno doskonale już zdają sobie sprawę z tego, że niedługo organizujemy dla Was konkurs i to ogromny konkurs, największy w historii tego kanału. Do wygrania będzie mnóstwo ciekawych chińskich gadżetów, które testowaliśmy w ostatnim czasie i nie tylko. Do konkursu będą wchodziły również gadżety, które teraz testujemy. Być może trafią tam nawet produkty z dzisiejszego filmu. Organizacja jest dość czasochłonna i chcemy wybrać dla Was najlepsze gadżety. No a żeby tego było mało, to nagrodą główną w tym konkursie będzie hulajnoga elektryczna Kukirin G dwa. Także do wygrania jest sporo, te produkty będą naprawdę fajne i wartościowe. Konkurs ogłoszony zostanie już niedługo na naszym nowym kanale EVTechWheels, na który teraz trafiać będą pojazdy elektryczne. Na kanale Kuba jeden Kuba testować będziemy dla Was jeszcze więcej chińskich gadżetów, tak jak chcieliście. Natomiast konkurs zostanie ogłoszony na tamtym kanale i aby go nie przegapić, już teraz wbijajcie w link w opisie i obserwujcie EVTechWheels. Warto śledzić sytuację na bieżąco, bo w Wasze ręce może trafić coś naprawdę bardzo fajnego. A teraz już nie przedłużam i przechodzimy do naszych gadżetów LEDowych. Pierwszy gadżet za trzydzieści cztery złote jest to, słuchajcie, pochodnia z popularnej gry Minecraft. Tutaj, słuchajcie, mam w ogóle wrażenie, że pudełko nie ma nic wspólnego z produktem, który jest w środku. Na pudełku, słuchajcie, znalazło się nawet logo Mojangu. Chociaż szczerze powiedziawszy, to wątpię, by ten produkt miał cokolwiek wspólnego z Mojangiem. Najprawdopodobniej po prostu Chińczycy to logo ukradli. Dodatkowo na pudełku mamy informację, że nasza pochodnia wymaga trzech baterii A A A, natomiast w rzeczywistości jest ona akumulatorowa. Na aukcji też było, że jest akumulatorowa, więc to się niby zgadza. Pudełko jest chyba nie z tej parafii. Ale to nic, rozpakowujemy to. To pudełko, słuchajcie, nie wygląda tak dlatego, że je przed chwilą otwierałem, tylko dlatego, że tak je potraktował kurier. Niestety niektóre gadżety przychodzą właśnie w takim stanie. Mam nadzieję, że w środku nic nie ucierpiało. Rozpakowujemy to sobie. Sama pochodnia na szczęście zabezpieczona jest folią bąbelkową. Pochodnia wygląda całkiem ładnie, chociaż w realu jakość jest na pewno dużo gorsza niż na zdjęciach podglądowych. W zestawie do gadżetu dostajemy kabelek U S B typu C do ładowania, rozpałki do grilla niestety brak, chociaż być może, że po prostu wypadła z tego dziurawego pudełka. Przejdźmy do rzeczy. Pochodnia świeci w czterech kolorach, tutaj jest włącznik, klikamy go sobie, zapaliła się ona na kolor żółty. Zgasiłem światło tak, aby było to lepiej widoczne, no i faktycznie po ciemku prezentuje się to całkiem nieźle. Po ponownym wciśnięciu pochodni zobaczcie, że zmienia na kolor na czerwony. Czerwone pochodnie oczywiście również w Minecrafcie występują, natomiast niebieskie już niestety nie. No chyba że nie jestem na bieżąco, to poprawcie mnie w komentarzach. No i do tego wszystkiego na koniec mamy jeszcze kolor zielony. Szczerze powiedziawszy, to niebieski jest chyba najładniejszy, chociaż jednak to żółty jest oryginalny i na razie sobie przy nim zostaniemy. Oprócz włącznika pochodnia po tej stronie posiada port do ładowania na U S B typu C właśnie. Natomiast bardzo fajne rozwiązanie mamy tutaj od dołu. Zobaczcie, że nasza pochodnia się tak jakby otwiera, a przynajmniej ten kawałeczek się otwiera. Ale po co on się otwiera? Ano po to, aby złożyć go w taki sposób, a naszą pochodnię powiesić sobie na ścianie. Na wiercenie jest już trochę za późno, natomiast słuchajcie, zobaczcie, że ja mam tutaj jeszcze tą tablicę perforowaną z Ikei, na której to naszą pochodnię powiesimy spokojnie, bez żadnych kołków. Tutaj słuchajcie, dookoła tych gadżetów LEDowych jest naprawdę mnóstwo i ta pochodnia niestety trochę tutaj ginie w tłumie, natomiast zobaczcie, prezentuje się ona całkiem nieźle. Moim zdaniem jest to naprawdę super dekoracja. No a kolor niebieski to już moim zdaniem jest sztos. Jak na LEDowe gadżety przystało, oczywiście następny gadżet jest to neonik. Do wyboru były bardzo różne wzory, ja akurat otrzymałem ten Pad do gier. Za chwilę to sobie rozpakujemy i zobaczymy, na jaki to kolor w ogóle świeci, ponieważ tutaj nic nie jest zaznaczone, a wątpię, aby było to R G B. Neonik ten kosztuje około pięciu dych, nie pamiętam teraz dokładnej ceny, więc wrzucam wam ją teraz gdzieś na ekranie. No i bez przedłużania rozpakowujemy to sobie. Prezentuje się to nieźle, jakość wykonania jak na chiński produkt całkiem dobra. Natomiast słuchajcie, dziwne jest to, że to jest chyba obydwustronne. Za chwilę to podłączymy i zobaczymy, czy faktycznie będzie świecić z dwóch stron. Z reguły te neony są tylko jednostronne, zobaczymy, jak będzie w tym przypadku, ponieważ tutaj naprawdę ciężko określić, gdzie jest przód, a gdzie tył. Nasz neon zasilany jest na U S B typu A. W niektórych takich neonikach mamy jeszcze koszyczek na baterię i możemy zasilać je zarówno z baterii, jak i z portu U S B. W tym przypadku wyboru nie ma. Słuchajcie, mała poprawka, zobaczcie, co jeszcze wyjąłem z pudełka. Myślałem, że nic tam już nie ma. Natomiast tutaj mamy koszyczek na trzy duże paluszki i wyprowadzenie na U S B typu A. Także swoją drogą macie w zestawie powerbanka na baterię. Co prawda nie wiem, czy taki powerbank będzie w stanie zasilić telefon, bo trzy razy półtora daje nam cztery i pół, na U S B powinno być pięć woltów, a nie cztery i pół, no ale być może niektóre urządzenia, właśnie tak jak nasz neonik, będą na to działały. Taka ciekawostka, pierwszy raz widzę coś takiego. No i słuchajcie, nie nagrała się akurat moja pierwsza reakcja po podłączeniu tego do zasilania, ale jestem w niezłym szoku. Z reguły te neony są jednak jednokolorowe, a tutaj mamy kolory aż cztery. No i przyznam, że wygląda to super i świeci to mega jasno. Za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda na tle neonu z Temu, który jest zdecydowanie słabszy i jednostronny, a to zobaczcie, że faktycznie świeci z obydwu stron. Także naprawdę wow, szacuneczek. To robi bardzo fajne wrażenie i przede wszystkim nadaje się do powieszenia w oknie. Gdy powiesimy to na jakiejś szybie, to będzie widoczne zarówno z jednej strony, jak i z drugiej. Także jak na razie gadżet zrobił na mnie duże wrażenie, zamontujmy go sobie teraz gdzieś nad komputerem. I teraz zobaczcie, tutaj po lewej stronie mamy nasz piorunek z Temu, który kosztował coś podobnie do naszego pada. Natomiast po pierwsze on jest jednostronny, a po drugie zobaczcie, że świeci dużo słabiej niż nasz pad. To jest, słuchajcie, naprawdę mega mocne, nawet jak na neonek i na pewno będzie to dobrze widoczne nawet w ciągu dnia. No zobaczcie, jest różnica, jak to świeci, a jak świeci nasz piorunek. Słuchajcie, ja naprawdę <laughs> jestem w szoku. Jak widać, neon neonowi nierówny, ten z AliExpress oczywiście wygrywa. I to nie tylko przez to, że świeci tak jasno i że jest dwustronny, ale też przez to, że zobaczcie, on jest aż czterokolorowy. Naprawdę przykuwa to wzrok i prezentuje się moim zdaniem super. Przechodzimy teraz do kolejnego gadżetu za siedemnaście złotych, czyli do takiego Ambilighcika R G B. Przyjechał on w bardzo zdeformowanym pudełku, za chwilę go sobie wyjmiemy i zobaczymy, czy wszystko działa. Kurczę, chyba pierwszy raz w tym odcinku widzę rozpałkę do grilla, to się chwali. Jest oczywiście także standardowy pilocik, no bo to jest już R G B, podstaweczka, no i sam gadżet. To jest, słuchajcie, urządzenie bardzo podobne do tego z Action, które testowaliśmy jakiś czas temu, tylko że trochę tańsze. Czy zaskoczy nas czymś szczególnym jak ten neonik, za chwilę się przekonamy. Natomiast, żebyście w ogóle wiedzieli, do czego to służy. No oczywiście może to służyć jako ozdoba, ale tych sticków używa się bardziej do oświetlenia jakichś produktów, albo do tego, aby rzucały one kolor na ścianę. Natomiast, aby rzucały światło na ścianę, to muszą świecić dość jasno. Czy to będzie świecić jasno? Za chwilę to sprawdzimy. No i cóż, powiem Wam, że jest tak przeciętnie, nawet porównywalnie do tego sticka z Action. Sprawdźmy sobie, jak wyglądają inne kolory.
Generalnie całkiem spoko, do wyboru, do koloru. Są oczywiście również tryby, w których te kolory po prostu będą się zmieniać. No i jak na tą cenę wygląda to całkiem nieźle. Ja naszym Ambilightem chciałem sobie podświetlić przycisk, natomiast no <laughs> niestety tutaj wśród tych wszystkich LEDów to światło niestety z niego już ginie. Jest ono bardzo słabo widoczne. No ale tutaj w koło tych gadżetów LEDowych jest naprawdę bardzo dużo, więc no to jest zrozumiałe i jeżeli nie macie tego tak nasrane jak ja, to może to wyglądać całkiem spoko. Podsumowując, na tle innych gadżetów, które przed chwilą Wam pokazywałem, ten gadżet na razie wygląda najmarniej, ale zobaczmy sobie, co jeszcze mamy w naszym zestawieniu. No i następny produkt kosztuje około sześćdziesiąt złotych i jest to, słuchajcie, neonowa taśma L E D, czyli elastyczna taśma, za pomocą której uformujemy sobie własnego neona. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać w praktyce. Ja, słuchajcie, do testu zamówiłem niestety tą wersję jednometrową, zwłaszcza że ona i tak już kosztowała sześć dych. Wersja dwumetrowa czy trzymetrowa wiadomo, że jest jeszcze droższa. Natomiast na przykładzie tej wersji jednometrowej myślę, że i tak będziemy mogli sprawdzić, czy to w ogóle ma sens. Na pudełku widzimy, że mamy jakiś telefon, także prawdopodobnie będziemy mogli to synchronizować sobie z aplikacją i sterować tym za pomocą Wi-Fi. Ma to mieć także wbudowany wizualizer muzyczny. Czy tak będzie i jak to będzie działać, już Wam pokazuję. W pudełku jest rozpałka do grilla i to, słuchajcie, rozpałka do grilla w kolorze. Takie rozpałki do grilla dają fajny dym. Idąc dalej, kołeczki do montażu na ścianie oraz sama taśma, z tego co widzę zasilana na U S B. Są tutaj, słuchajcie, także takie przypinki, które możemy sobie właśnie na przykład przykręcić do ściany za pomocą tego otworu i kołeczka, albo przykleić za pomocą tej taśmy dwustronnie klejącej, a następnie założyć tutaj nasz neon i uformować jakiś kształt. Po podłączeniu tego urządzenia do prądu widzimy, że świeci całkiem jasno, ale też bez przesady, szału nie ma. Naszego neona gamepada oczywiście to nie przebija i wątpię, by cokolwiek innego już go przebiło w tym zestawieniu, jeśli chodzi oczywiście o jasność świecenia, bo on był naprawdę mega jasny. Natomiast to, co się rzuca w oczy, to słuchajcie, że jest to pełne R G B. Zobaczcie, że różne odcinki tego neona świecą na różne kolory, także możliwości personalizacji, słuchajcie, będą ogromne. Dodatkowo nasz pasek wyposażony został, słuchajcie, w taki pilocik, za pomocą którego możemy go na przykład włączyć lub wyłączyć, ustawić jakiś podstawowy wizualizer muzyczny. Raz, raz, raz. Raz, dwa, raz. No, wygląda to całkiem nieźle. Jak się okazuje, po ponownym wciśnięciu możemy zmieniać tryby. Kolory są bardzo ładne i pastelowe, naprawdę to już widzę, że będzie na plus. Jest także przycisk funkcyjny, który nazywa się C. Za pomocą jego po prostu zmieniamy sobie kolory na takie, które są już tutaj wgrane, gotowe presety. Przycisk B S oczywiście zmienia nam jasność. Natomiast pod przyciskiem M mamy zapisane gotowe presety dynamiczne. Jest tego sporo, natomiast słuchajcie, na pudełku była narysowana aplikacja do telefonu, a w naszej pięknej, kolorowej rozpałce do grilla mamy kod Q R do zeskanowania, a więc to robimy. No i takim sposobem kod przekierowuje nas do takiej aplikacji, którą musimy sobie pobrać. Aplikacja ta błyskawicznie wykryła nasz gadżet, także się z nim łączymy. Tutaj nas teraz prosi o przytrzymanie przez trzy sekundy przycisku parowania, a więc to robimy. No i chyba się udało nam połączyć. No i owszem, tak jest, mamy już pełną kontrolę, jeśli chodzi o wybór koloru. Mamy do wyboru mnóstwo różnych ciekawych scenek, różne wizualizery wraz z możliwością regulacji ich czułości oraz tryb D I Y. Teraz widzimy taki standardowy wężyk i możemy na każdym odcinku, słuchajcie, wybrać sobie dowolny kolor. Zobaczcie na te kolory, nie wiem, czy kamera będzie tak oddawać, natomiast są one naprawdę śliczne i pastelowe. Tego się często nie spotyka.
Natomiast ten gadżet był trochę droższy, więc od razu widać ogromną różnicę w jakości. No i cóż, teraz przyszedł czas na najtrudniejsze. Trzeba sobie z tego ułożyć jakiś kształt. No i słuchajcie, ja z naszego neona ułożyłem takie serduszko, to było chyba najprostsze. No dobra, najprostsza była nutka, ale ona mi się akurat nie podobała. Wychodziło to strasznie niekształtnie, więc finalnie zostało serduszko. Do bardziej złożonych rzeczy potrzebne jest po pierwsze więcej tych przypinek, w tym zestawie były tylko cztery, a po drugie dłuższy pasek. Ten jest tylko metrowy, więc wielkiego pola do popisu tutaj nie ma. Natomiast takie serduszko da się z tego zrobić i zobaczcie, że wygląda to całkiem nieźle. I mimo tej delikatnie wyższej ceny, to uważam, że gadżet jak najbardziej jest spoko. Przechodzimy teraz już szybciutko do kolejnego gadżetu i słuchajcie, to jest najdroższy produkt dzisiejszego zestawienia, sto pięćdziesiąt złotych. Jest to, słuchajcie, taki wiatrak czy też wentylator, który służy do wyświetlania hologramu. Ja osobiście widziałem już podobny gadżet, natomiast jestem ciekaw, jak tutaj zrobili to Chińczycy i czy faktycznie będzie to takie fajne. Więc teraz bez przedłużania rozpakowujemy to sobie. W zestawie oczywiście rozpałka do grilla wraz z kodem Q R do pobrania aplikacji. To zrobimy za chwilę. Najpierw jednak musimy sobie to złożyć. W pudełku jest dużo różnych elementów, które teraz trzeba skręcić w kupę. No i tak się to prezentuje po złożeniu. Jest to oczywiście wiatrak dwułopatkowy. Natomiast w zestawie nie ma żadnego stojaczka, on służy do przykręcenia do ściany, w zestawie są kołki. Ja wszystkie ściany mam zajęte albo przez pianki, albo przez inne gadżety LEDowe, więc będę musiał zrobić na to jakiś prosty stojak. Znalazłem, słuchajcie, w piwnicy jakąś nóżkę od starego stolika oraz przyciąłem kawałek jakiejś starej półki. Idealnie nada się to jako stojak. Celowo teraz zgasiłem światło, ponieważ nasz gadżet jest już gotowy. Podłączmy go sobie teraz do prądu i zobaczmy, jak to działa. Tak jak przed chwilą widzieliście, wygląda to bardzo imponująco, nasz wiatrak świeci bardzo jasno. Kolory są bardzo żywe i wyraźne, nie wiem, czy będzie to widać na kamerze. Na kamerze niestety obraz trochę klatkuje i miga, dlatego że częstotliwość obrotów gryzie się z czasem wyzwalania migawki. Natomiast możecie mi wierzyć, na żywo wygląda to super. Tak jak już mogliście zwrócić uwagę, do zestawu dołączony jest czytnik kart, a to dlatego, że nasze animacje są wgrane na kartę microSD, natomiast karta jest oczywiście w naszym wentylatorze. Natomiast tak jak też zwróciłem już uwagę, zobaczcie, że na rozpałce do grilla jest kod Q R do pobrania aplikacji na telefon, więc prawdopodobnie animacje będzie można wgrywać też z telefonu. Zobaczmy, jak to działa. Aplikacja nazywa się w taki sposób, pobieramy ją sobie. W tym momencie nasz wentylator odpaliłem i musimy połączyć się z jego Wi-Fi. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, ponieważ wentylator jest dość głośny. Niestety jako taka ozdoba w pokoju raczej by to nie mogło stać, właśnie ze względu na hałas, który generuje. Z siecią się już połączyliśmy, teraz spróbujemy przejść do aplikacji. No i jak widać, w aplikacji mamy dostęp do wszystkich plików zapisanych na karcie. Możemy je sobie teraz odtwarzać w kolejności takiej, jakiej my chcemy. Tutaj są również różne opcje czasowe oraz możliwość dodania animacji. Wybierzmy sobie jakieś zdjęcie.
Na przykład zdjęcie tego samolotu z Banggood'a, który ostatnio testowaliśmy. Ustawiamy sobie okręg i klikamy Start. Musimy jeszcze dodać nazwę pliku. Niech to będzie samolot. No i teraz, gdy wybierzemy samolot z naszej listy, zobaczcie, że uruchomi się on na naszym wentylatorze. Mamy tutaj, słuchajcie, też różne opcje dodawania zdjęć w różnorakie kostki czy cylindry, z możliwością regulacji kąta nachylenia oraz przezroczystości. Próbujmy sobie taką kostkę odpalić. Teraz wentylator się zatrzymał, plik się wgrywa, chwilę to trwa. I po chwili nasze zdjęcie ląduje na wiatraku. Zobaczcie, że możemy tutaj również wgrywać własne teksty i ustawiać, jak mają się one wyświetlać. Akurat ja zrobiłem sobie taką kulę. Prezentuje się to naprawdę bardzo fajnie. No a żeby tego było mało, to słuchajcie, możemy tutaj wgrywać własne filmy. Zobaczcie, w tym momencie leci film z Halloween, który nagrywałem dla Was ostatnio o gadżetach na Halloween z AliExpress. Także naprawdę jest to super opcja, nie musimy, słuchajcie, wyjmować karty, podłączyć jej do komputera. Wystarczy, że znajdziemy sobie jakikolwiek filmik w internecie na telefonie, nagramy ekran i wrzucimy go tutaj. Możemy go potem zapętlić i mamy gotową animację. Podsumowując, moim zdaniem gadżet bardzo ciekawy, natomiast nie jest on zbytnio praktyczny do domowych zastosowań, właśnie przez to, że jest on dość głośny, ale jako reklama na przykład do jakiegoś sklepu, no niewątpliwie będzie to przyciągać uwagę. Następny gadżet kosztuje osiemnaście złotych i jest to lampka D I Y do zbudowania samemu. W zestawie są wszystkie potrzebne części, jest nawet jeden wkład kleju na gorąco oraz taśma klejąca, szkoda, że pistoletu nie dali. Oczywiście po złożeniu będzie to świecić, dlatego jest w gadżetach LEDowych, natomiast trochę dłubaniny przy tym będzie. Dlatego też postanowiłem poprosić o pomoc osobę trochę bardziej cierpliwą, która wiem, że zrobi to lepiej.
Słuchajcie, ja nie jestem specjalistą w składaniu takich maleńkich rzeczy, więc mam nadzieję, że tego nie popsuję.
A, tam jesteś specjalistą.
No nie wiem, czekajcie na update.
No i jak ci poszło?
To jest gorsze niż puzzle. Nigdy więcej nie złożę ci nic takiego. Nie ma do tego instrukcji. Dopiero po fakcie zorientowaliśmy się, że powinniśmy to skleić taką tasiemką, bo klej jest za gruby i ścianki nie przylegają dobrze do siebie. Bardzo ciężko było to skleić razem. Teraz już wiem, że byłoby łatwiej, gdybyśmy użyli tej taśmy.
Nie no, wygląda fajnie, może faktycznie ten klej na rogach trochę przeszkadza i gdyby go nie było, byłoby ładniej, ale ogólnie zamysł jest spoko.
Kolejny minus jest taki, że bardzo łatwo pobrudzić te ścianki. Nie wiem, czy w kamerze to jest widoczne, no ale ja widzę, że jednak te ścianki są takie wypalcowane i brudne.
Nie, w kamerze tego tak nie widać.
No to na żywo to jest widoczne.
Jak ci się podoba?
Może miałam, <laughs> może miałam brudne ręce, bo jestem brudasem. <laughs> Nie wiem.
Jak ci się...
<laughs> A może...
Jak ci się podoba ogólnie gadżet?
Dobra, nie, nie dawaj do, do filmu te, tego o tych brudnych <laughs> łapach. Bo nie no, błagam cię litości, pomyślą, że nie myję rąk.
Nie no, biorę. A jak ci się ogólnie podoba gadżet?
<laughs> Ogólnie to, to jest, mam powiedzieć szczerze, to jest kolejny chiński świecący bubel w naszym domu!
No.
Bardzo mi się podoba.
Z kolejnym gadżetem przenosimy się do samochodu, ponieważ jest to gadżet LEDowy, ale do samochodu. Znaczy nie tylko do samochodu, na pewno można by to użyć także w domu czy gdziekolwiek indziej. Natomiast wydaje mi się, że najbardziej sensowne będzie pokazanie go właśnie w samochodzie. Dlatego już to otwieram i pokazuję Wam, co to jest. Dodam jeszcze, że nasz gadżecik kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych. W zestawie do gadżetu znalazł się taki pilocik, mamy na nim takie różne emotikonki, ale do tego, co one robią, przejdziemy za chwilę. Na początku musimy zobaczyć, co mamy dalej w pudełku. Jest tutaj oczywiście kabelek, dość długi, U S B C na A. Na tym kabelku mamy jeszcze włącznik. Dalej jest rozpałka do grilla i to rozpałka do grilla w kolorze, to się chwali. Mamy też tutaj cztery kawałki taśmy nano, która posłuży do przyklejenia naszego gadżetu do szyby. Teraz przechodzimy już do samego gadżetu. Tak się to prezentuje, jeszcze zapakowane jest to w jakąś folię. Rozpakowujemy to. Jak widzicie, jest to taki ekranik. Mamy tutaj szesnaście pikseli na sześćdziesiąt cztery i możemy sobie na tym coś wyświetlać. Oczywiście nie ma możliwości wgrywania naszych animacji ani tekstów, natomiast wiele z nich jest wbudowanych i wyzwalamy je właśnie za pomocą pilota. Jest to fajne, ponieważ możemy to sobie przykleić na tylną szybę i z poziomu pilota coś tam z tyłu wyświetlać. Także zabieramy się do montowania i zobaczymy, jak to działa. No i słuchajcie, może nocy jeszcze nie ma, ale trochę się już ściemniło i nasz gadżet jest świetnie widoczny. Tak w zasadzie z tego, co zaobserwowałem, to nawet w słoneczny dzień, gdy jesteśmy w cieniu, nasz gadżet jest widoczny. Tylko na ostrym słońcu, takim jak wcześniej byliśmy, jest problem. Moim zdaniem prezentuje się to bardzo fajnie, a dodatkowo mam, słuchajcie, dla Was dobrą wiadomość, ponieważ okazało się już później, doczytałem, że ten gadżet ma Bluetootha, więc możemy połączyć się z naszego telefonu i wgrywać własne animacje, teksty oraz zdjęcia. Aplikacja nazywa się iPixel, możemy tutaj, zobaczcie, wgrać sobie własny tekst, dodatkowo wybrać jego kolor, no i zobaczcie, jaki sztos, no to wygląda po prostu rewelacyjnie, mega mi się efekt podoba. Jest także opcja wizualizera muzycznego oraz tworzenia własnych animacji oraz zdjęć. W zakładce D I Y Picture możemy stworzyć sobie taki statyczny obrazek. Tutaj wybieramy sobie dowolny kolor i rysujemy to, co chcemy. Natomiast w zakładce Animation tworzymy obrazki po kolei i wyświetla się z nich animacja. Mamy także zakładkę Program List i tutaj będzie się nam wyświetlać po kolei wszystko, co sobie tutaj dodamy. Także mi osobiście gadżet się bardzo podoba i już teraz robi to wrażenie, a w całkowitej ciemności będzie tylko lepiej. Następny gadżet za siedemnaście złotych jest to, słuchajcie, miniaturowy projektor, za pomocą którego będziemy w stanie na naszej ścianie czy suficie wyświetlić sobie księżyc. Patrząc po tym, jak bardzo jest to małe, myślę, że sprawdzi się to jedynie w roli lampki nocnej i będzie działać tylko w pomieszczeniu, w którym jest całkowicie ciemno. Natomiast to są tylko moje przypuszczenia, rozpakujmy to sobie. W zestawie znalazł się bardzo króciutki kabelek U S B typu C, oczywiście nasz projektor oraz taki slajd, na którym jest księżyc, jego widać tylko jak się patrzy pod światło, ponieważ do naszego projektora możemy wkładać również inne slajdy, na przykład kulę ziemską albo jakieś inne planety. No ja akurat do testu dostałem księżyc, dlatego wkładamy sobie teraz nasz slajd do projektora. Zobaczcie, że w ogóle to możemy sobie tak pochylać, także możemy ustawić, czy ma to padać na sufit, czy gdzieś na ścianę. Podłączmy to i zobaczmy, co z tego wyjdzie. A słuchajcie, okazuje się, że nawet nie musimy naszego projektora podłączać do zasilania. On posiada wbudowany akumulator. Aż dziwne, że w tak małym gadżecie mam jeszcze wbudowany akumulator, no ale to akurat na plus. A teraz już serio idziemy do ciemnego pomieszczenia, zobaczyć, jak to świeci. No i jak się okazuje, w naszym pomieszczeniu nawet nie musi być idealnie ciemno. Zobaczcie, że tutaj świecą teraz lampki, a mimo to nasz księżyc jest widoczny. Efekt mi się naprawdę podoba, natomiast szkoda, że nasz projektor nie posiada żadnej regulacji Ostrości, ponieważ wiadomo, żeby obraz był ostry, to soczewka powinna zmieniać położenie w zależności od tego, jak daleko rzucany jest obraz. W tym wypadku nie mamy takiej regulacji i po prostu w zależności od tego, jak duży chcemy zrobić księżyc, to będzie on bardziej lub mniej ostry. Zobaczcie, teraz rzuciłem sobie księżyc na ścianę, no i jest on większy, na pewno świeci słabiej, ale też jak się przyjrzymy, to jest on mniej ostry. Także ta wielkość jest już trochę za duża, natomiast jak za tak niską cenę, to urządzenie i tak radzi sobie bardzo fajnie. Kolejny gadżet dwadzieścia sześć złotych i jest to, słuchajcie, Question Block z Mario. Gadżet, który jest fajną ozdobą, a dodatkowo, słuchajcie, producent deklaruje, że to zawiera różne dźwięki, prawdopodobnie z gry. Czy to wada, czy zaleta? <laughs> Ciężko stwierdzić. Natomiast podobno jest także tryb cichy, więc jako zwykła lampka również nam to posłuży. Rozpakujmy i zobaczmy, co to w ogóle takiego jest. Ok, w pudełku widzę, że nie ma rozpałki do grilla, jest tylko nasz gadżet oraz kabelek do ładowania U S B typu C, a nawet nie tyle co do ładowania, co do zasilania, ponieważ w tym przypadku akurat nie ma akumulatora, a skoro to ma być zasilane cały czas w sieci, to dziwne, że ten kabel jest taki krótki. No dobra, podłączone, ale nic nie świeci ani nie gra. Naciśnijmy na to. No i teraz się zaświeciło. To akurat nie jest w tym momencie widoczne, ponieważ tutaj są bardzo mocne lampy, ale zaraz je zgasimy. Naciśnijmy jeszcze raz. Teraz usłyszeliśmy dźwięk game over, ale z tego co widzę, gadżet cały czas świeci. Dobra, zgaśmy światło, bo to nie jest w ogóle widoczne. Ok, teraz po ciemku świeci to ładnie, chociaż szału nie ma, to światło jest i tak słabe. W tym momencie nasz gadżet miga, naciśnijmy na niego. I teoretycznie ten dźwięk oraz to, że blok się zaświecił, ma symulować, że zdobyliśmy go w grze. Natomiast po ponownym naciśnięciu słyszymy dźwięk game over i blok zaczyna migać. I to tak w zasadzie tyle. Cóż, prezentuje się to bardzo fajnie i kolejny świecący gadżet może teraz dołączyć na półkę, ale słuchajcie, w tym przypadku półkę nie moją. Ten gadżet na pewno dam wam do giveawaya, tak samo wiatrak będzie do wygrania. Natomiast co jeszcze, to już niedługo przekonacie się na kanale i w EVTechWheels. Słuchajcie, zauważyłem, że tu jednak jest wbudowany jakiś akumulatorek, bo odłączyłem to od prądu i zobaczcie, cały czas świeci. Natomiast teraz, gdy jest odłączony od zasilania i naciśniemy to ponownie, to nie zaczyna już migać, tylko gaśnie całkowicie. Także w sumie spokojnie sądziłem, że w tym jest jakiś akumulator. Kolejny gadżet pięćdziesiąt dwa złote i jest to, słuchajcie, lampka nocna. pięćdziesiąt dwa złote jak za chińską lampkę nocną to dość sporo, także nasuwa się pytanie, czy czymś fajnym nas ona zaskoczy. Generalnie rzecz biorąc, jest to lampka akumulatorowa, R G B, do wyboru trzynaście różnych kolorów oraz trzy tryby świecenia. Jest także regulacja jasności oraz automatyczne wyłączanie po godzinie, dwóch, czterech lub sześciu. Także jeżeli chcecie sobie taką lampkę zostawić na noc i iść spać, ona ma się później wyłączyć, to taka opcja jest. Rozpakowujemy to sobie. W pudełku znalazła się rozpałka do grilla. Już na szczęście trochę dłuższy kabelek U S B typu C do ładowania, pilocik oraz sama lampka, która na pierwszy rzut oka prezentuje się bardzo ładnie jak na chiński gadżet. Jakość wykonania mi się podoba, to nie jest najtańszy chiński plastik, także w przypadku chińskich produktów ta cena naprawdę robi swoje, bo przypuszczam, że na AliExpress moglibyśmy znaleźć również bardzo podobną lampkę, która jest powiedzmy trzy razy tańsza, no ale tam już nie ma tej jakości wykonania. Po włączeniu lampka świeci bardzo jasno, nawet przy włączonych lampach ją widać, natomiast dla fajniejszego klimaciku je sobie zgasimy. Tutaj mamy kolor biały, a po naciśnięciu jej na górze zobaczcie, że zmienia się ona w tryb R G B. Kolory R G B świecą już trochę słabiej niż kolor biały, natomiast dalej jest całkiem nieźle. Tutaj znalazłem jakiś chyba fade mode, chociaż nie, to jest po prostu kolor czerwony, który nam sobie tutaj miga. Ma to chyba imitować taką lawa lampę, chociaż nie, kolory też się zmieniają.
Następny tryb jest to fade, gdzie kolory po prostu sobie przechodzą. No i jest jeszcze trzeci tryb, w którym kolory po prostu się same zmieniają. Także trzy tryby świecenia są, trzynaście kolorów jest również. Regulacja jasności odbywa się z poziomu pilota. No i oprócz wyboru wszystkich kolorów i zmiany trybu świecenia, możemy sobie kliknąć, żeby lampka wyłączyła się na przykład za godzinę. Lampka zamigała, że przyjęła i zrozumiała, że ma się wyłączyć za godzinę. Także to jest spoko, że daje nam potwierdzenie, że faktycznie się tą godzinę wyłączy. No i tak poza tym to tyle. Lampka całkiem spoko. Ile na akumulatorze wytrzymuje, tego nie wiem, producent nie podaje. Świeci ona naprawdę jasno, na szczęście, jeżeli będzie nam to przeszkadzać w nocy, to możemy sobie ją przyciemnić z poziomu pilota. I w przypadku tego gadżetu myślę, że nic dodać, nic ująć. Kolejny gadżet to wiralowa lampka z TikToka, która w sumie wiralowa była już jakiś czas temu i wydaje mi się, że pokazywałem Wam ją już na jakimś odcinku z temu. Jest to oczywiście taka miniaturowa wersja na U S B, natomiast efekt jest ten sam. Tak się to prezentuje po odpakowaniu. Cena tego malutkiego gadżeciku to trzynaście złotych. No i żeby zobaczyć, jak działa, to musimy sobie to podłączyć do zasilania. Jak widać, lampka podłączona do powerbanka zaczęła świecić na taki standardowy pomarańczowy kolor. Oczywiście są także wersje R G B, ale one są już droższe. Zobaczmy, jak to będzie prezentować się po ciemku. Ok, ja lampkę skierowałem na ścianę, na której przed chwilą był księżyc, a tutaj jeszcze wiszą pajęczyny z odcinka o Halloween, ale Halloween jeszcze nie było, więc niech sobie wiszą. Muszę Wam powiedzieć, że jak na takie maleństwo to świeci to wyjątkowo jasno, bo teraz mam ustawione I S O dwa tysiące, na księżycu miałem ustawione I S O osiem tysięcy. Także jest duża różnica. Także jak to takie maleństwo, to robi to robotę i muszę przyznać, że tutaj z kwiatkiem teraz prezentuje się to całkiem fajnie. Także słuchajcie, zbliżamy się powoli do końca. Mam tutaj dla Was przedostatni gadżet. Jest to, słuchajcie, miniaturowa wersja tego samego gadżetu, który przed chwilą montowaliśmy w samochodzie. Rozpakujmy to sobie. W zestawie rozpałka do grilla z kodem Q R do pobrania aplikacji, kabelek, ale typu mikro, czyli cofnęliśmy się do średniowiecza oraz oczywiście nasz gadżet. Kosztują trzydzieści sześć złotych, czyli cena całkiem spoko, ponieważ to posiada wbudowany akumulator, także jest nieźle. Z tyłu gadżetu zobaczcie, że znalazła się agrafka oraz taki magnes, po to, abyśmy mogli sobie to założyć na przykład za bluzkę. Wtedy będzie to pełnić rolę takiego identyfikatora, jak na przykład mają w sklepach czy biurach. Gdy jedziecie na przykład do Biedronki czy do Lidla, to widzicie, że ekspedienci mają zawsze identyfikator imienny, który jest podobnej wielkości i swoją drogą zamontowany w ten sam sposób. Kto wie, może kiedyś przejdą na takie elektroniczne, o ile będzie chciało im się to ładować. Po uruchomieniu gadżetu tym przyciskiem z boku, który znajduje się obok portu micro U S B, na ekranie wyświetla się nam napis Welcome. Z tyłu urządzenia znalazł się kod Q R, który jest również w rozpałce do grilla. Musimy go sobie teraz zeskanować, tak aby pobrać aplikację. Aplikacja nazywa się Spotlet, także teraz ją instalujemy. No i już możemy sobie tutaj wrzucać własne grafiki i animacje. Działa tak samo jak w przypadku tamtego gadżetu, wystarczy coś narysować, kliknąć play i ten losowy obrazek ląduje na gadżecie. Jest oczywiście tutaj także gotowa biblioteka różnych fajnych animacji, natomiast zobaczcie, że tutaj są animacje zarówno w kolorze, jak i czarno-białe. Akurat na ten gadżet możemy wgrywać tylko te czarno-białe, ponieważ jest on monochromatyczny, akurat w tym przypadku czerwony. Wgrajmy na przykład tego żółwia. W tym momencie animacja się wgrywa, chwilę to trwa, ale po chwili na ekranie ląduje żółw. Żółw coś po sobie zostawił i poszedł. I działa to moim zdaniem naprawdę fajnie. Tak działa opcja wgrywania napisów. Napisałem teraz subskrybuj.
W edytorze dodatkowo możemy edytować sobie kolory napisów, tylko że w naszym przypadku to nic nie da i tak będą czerwone. Natomiast tak jak mówiłem, te gadżety występują również w wersji R G B. Tutaj możemy sobie jeszcze zmieniać, jak szybko nasze napisy mają się przewijać, a także jest opcja ustawienia trybu tej animacji. Teraz ustawiłem tak, aby napis przesuwał się w bok. Prezentuje się to w taki sposób, czyli też całkiem spoko. Natomiast no, najbardziej praktyczne zastosowanie, jakie dlatego widzę, jest to oczywiście imiennik. Zobaczcie, że osiem znaków się tutaj spokojnie mieści, także większość imion tutaj sobie zapiszemy. Podsumowując, gadżecik spoko, chociaż gdybym miał to kupować, to wolałbym chyba wersję R G B. I na deser ostatni gadżet, znowu dość drogi, sto czterdzieści osiem złotych. Jest to stojąca lampka do oświetlania rogów pomieszczeń. Oczywiście nie tylko, ale do tego najczęściej się te lampki wykorzystuje. Jakiś czas temu testowaliśmy coś podobnego, już nie pamiętam, albo z Action, albo z Temu. I teraz mamy bardzo podobny gadżet z AliExpress. Rozpakowujemy to sobie. Ok, w zestawie jest oczywiście rozpałka do grilla w języku chińskim i z tego co wiem, gdzieś tu powinien być kod Q R, no i jest, ponieważ ta apka posiada Bluetootha i możemy ją połączyć z naszym telefonem. Ta poprzednia lampka nie miała takiej funkcji, natomiast tutaj sterowanie przez telefon jest i to się chwali. Z naszej lampki, słuchajcie, wychodzi pasek LEDowy, który powinien być zamontowany w środku. Tutaj z tego co widzę są nawet na niego takie specjalne prowadnice, do których musimy go włożyć. Ok, wchodzi. No i po chwili nasz gadżet jest złożony, prezentuje się to w taki sposób, jest to całkiem wysokie. W zestawie jest jeszcze pilocik, którego Wam wcześniej nie pokazałem. Za jego pomocą zmieniamy sobie tryby, kolory, prędkość zmieniania się kolorów. Jest także opcja zmiany jasności oraz włączenia equalizerów. Oprócz pilota zobaczcie, że na kablu jest także taki mniejszy pilocik, za pomocą którego możemy oczywiście włączać naszą lampkę oraz przełączać tryby. Natomiast tak czy siak najwięcej zrobimy sobie w aplikacji na telefon, także ją teraz pobieramy. Kod Q R jest w rozpałce do grilla, ale zobaczcie, jest on również tutaj na kabelku. No i słuchajcie, aplikacja połączyła się automatycznie, możemy tutaj standardowo zmieniać sobie kolory. Jest także szereg różnych gotowych presetów do wyboru. Oczywiście opcja migania w rytm muzyki oraz automatyczne wyłączenie po czasie. Także apka taka standardowa, nic szczególnego tutaj nie ma, żadnych fajerwerków, no ale sterowanie przez telefon to jednak jest niewątpliwa zaleta. No i po postawieniu w rogu na białej ścianie prezentuje się to właśnie w taki sposób. Na plus na pewno jest podstawka tego, ponieważ w tym poprzednim gadżecie, który testowaliśmy właśnie z Temu albo z Action, było tak, że podstawka była dość szeroka. Natomiast zobaczcie, jakie to jest wąskie, to się zmieści w każdy kąt. Gadżet ten może nie świeci jakoś super jasno, ale generalnie wygląda to całkiem spoko. Natomiast ja to chyba poczekam, aż Chińczycy zrobią taki gadżet, który byłby aż do sufitu, bo swoją drogą takich jeszcze nie widziałem, natomiast zobaczcie, że to oświetla tylko pół ściany, a pół nadal jest nieoświetlone. Ja wiem, że byłby problem z podstawką, jeżeli miałby być to aż tak wysokie, natomiast zawsze jakieś mocowanie do sufitu przecież można zrobić, nawet na taśmę dwustronnie klejącą albo taśmę nano. Natomiast ten gadżet prezentuje się w taki sposób i czy się Wam podoba, czy nie, to już musicie ocenić sami. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się Wam spodobał. Jeżeli tak i lubicie serię chińskich gadżetów, to koniecznie informujcie mnie o tym łapką w górę, ponieważ takich odcinków na tym kanale teraz będzie zdecydowanie więcej. Zakończyliśmy już testy pojazdów elektrycznych. Na początku listopada ogłosimy dla Was konkurs, a dalej będziemy cisnąć z gadżetami. W roli przypomnienia, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie i wygrać Kukirina G dwa lub jakieś inne chińskie gadżety, to zapraszam w link w opisie na kanał EVTechWheels. Obserwujcie, naprawdę warto. To będzie największy konkurs w historii tego kanału. Linki do gadżetów z dzisiejszego filmu oczywiście macie w opisie filmu. Są to oczywiście linki do łowców Chin, natomiast z łowców przechodzicie już bezpośrednio na AliExpress do promocyjnej oferty, żeby po prostu zapłacić mniej. Tutaj nie jest to jak na Banggoodzie, że musimy wpisywać kod rabatowy, który jest na łowcach na Bangguda, tylko od razu przenosi nas do strony zamówienia z niższą ceną. Także ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce. Narka! To stąd odpadło. No to nic.